Czy firmy pożyczkowe przetrwają okres pandemii i kryzys, który wynika z pandemii?
Myślę, że przetrwają. Właściwie najgorsze już za nami. Teraz jest okres stabilizacji. Jeżeli chodzi o firmy pożyczkowe i cały sektor, to trzydzieści procent firm już zrezygnowało z działalności i wyszło zupełnie z rynku. Jest pewna część firm, która czeka na to, co się zadzieje w marcu. W marcu, trzydziestego pierwszego marca kończy się działanie tarczy antykryzysowej, która też wniosła obniżenie maksymalnej, maksymalnych kosztów kredytu pozaodsetkowych. Tak więc ono zostanie przywrócone do poprzedniej wysokości trzydziestego pierwszego marca. No takie oczywiście tak, takie są realia prawne aktualnie, natomiast no oczywiście wszyscy są, jakby żyją w niepewności i zastanawiają się, czy faktycznie tak będzie, czy nie padną jakieś kolejne pomysły. No jest też szansa na to, że trochę wcześniej zostaną te koszty przywrócone do poprzedniej wysokości. E, Także to jest ten moment, w którym de facto okaże się, kto na tym rynku zostanie, a, a kto odchodzi.
Ale widać wyraźnie, że lepiej sobie radzą te firmy, które są bardziej zaangażowane technologicznie.
Tak, oczywiście. Przede wszystkim no, kontakt społeczny i dystans społeczny teraz jest dosyć mm, utrudniony i takie działanie door to door, czy działanie w offline, kiedy agent odwiedza klienta, no właściwie wiadomo, że niesie ze sobą ryzyko zakażenia z jednej strony, pomimo wszelkiego rodzaju zachowania środków ostrożności.
Mhm.
No też no, kontakt taki online'owy, jak wiemy, jest dużo prostszy, szybszy.
Mhm.
I myślę, że też w ciągu tej pandemii widzimy, widzimy taką migrację starszych klientów do online'u. Widzimy, że ten, ta część rynku też się zainteresowała usługami online'owymi i bardziej zaangażowała. I też widzą to firmy płatnościowe, które obserwują właśnie podniesienie wieku, średniego wieku klienta, który korzysta z usług online, z płatności chociażby.
Czy można powiedzieć, że należy zapomnieć już o tych wizytach e, przedstawicieli firm pożyczkowych w domach, tak? Już tego nie będzie. Skończy się.
Myślę, że nie. Myślę, że to będzie. Dopóki jest na to popyt, to będzie też podaż.
Mhm.
Także natomiast migracja do online'u to jest oczywista oczywistość, jest nieunikniona. Na pewno ta część offline'owa rynku będzie się zmniejszać.
No a co się dzieje, jeżeli chodzi o termin pożyczek? Słyszałem, że firmy pożyczkowe najchętniej pożyczają pieniądze na miesiąc, może dwa.
Mhm. Mhm. No tak, szczególnie w czasach takiej niepewności, te, kiedy te pieniądze rotują szybciej, to dają one też wyższą stopę zwrotu.
Z, związane jest to z ograniczeniami maksymalnych kosztów kredytowania i pożyczki na dłużej są mniej rentowne niż te pożyczki na krócej. Też niosą ze sobą wyższe ryzyko braku spłaty. Tym bardziej w momencie, kiedy ta gospodarka przeżywa różne turbulencje.
A komu Państwo pożyczają? Też pojawiają się takie informacje, że firmy pożyczkowe w zasadzie pożyczają tylko tym, których znają, tych, którzy byli klientami.
Mhm.
Nowi klienci mają trudniejszy dostęp do pożyczek.
To, to jest kwestia podaży i działania i decyzji każdej firmy pożyczkowej, jej płynności też między innymi. My pożyczamy zarówno nowym, jak i własnym. Oczywiście w pierwszym momencie pandemii ograniczyliśmy ryzyko kredytowe, natomiast w tym momencie już wracamy na, na takie, powiedzmy, stare tory i dajemy również młodym, jak i również nowym klientom, jak i starym klientom. Też jesteśmy bardzo otwarci na nowych klientów. Wiąże się to też z tym, że mniej klientów dostaje finansowanie w bankach, tak więc jesteśmy otwarci też na tą część rynku, która w banku finansowania nie dostanie, a, a jest szansa, że to będzie dla nas bardzo dobry klient.
No a co z jakością pożyczek? Czy znacząco wzrosła liczba osób, które nie są w stanie obsługiwać swoich pożyczek?
Myślę, że nie. Myślę, że to, ta faza to jeszcze będzie przed nami. W mojej firmie nie widzimy takiego trendu, ale też w ostatnich czasach, tak jak wszyscy na rynku, zaostrzyliśmy kryteria polityki kredytowej i dlatego te wskaźniki nie uległy pogorszeniu. Pewnie gdybyśmy tego nie zrobili, no to obserwowalibyśmy tąpnięcie w dół. Natomiast no wszyscy, patrząc nawet na raporty bikowe, to, to rynek jest dosyć bezpieczny. Oczywiście te wskaźniki zadłużenia rosną, ale nie dlatego, głównie nie dlatego, że zwiększa się ilość dłużników nieproporcjonalnie, tylko dlatego, że jest niższa sprzedaż, więc to, co jest zaległe, jest większą częścią całej sprzedanej, wszystkich udzielonych pożyczek. To jest tylko kwestia arytmetyczna.
Niektóre firmy, jak Pani powiedziała, już wyszły z rynku, niektóre zwalniają pracowników, a inne przejmują inne firmy. Jaką strategię przyjęła Pani firma?
My nie przejmujemy na chwilę obecną żadnych firm, szukamy nowych modeli biznesowych, nowych rozwiązań, nowych technologii i partnerstw. I to jest nasz plan na, na zdobycie kolejnych części rynku, może wejście w jakieś nisze również. Takie partnerstwa nie są łatwe, bo powiedzmy jedno na sto okazuje się sukcesem, ale trzeba próbować. No też trudno jest rozwijać biznes, kiedy się musi, trzeba zająć dostosowaniem do regulacji, a w online najważniejsza jest właśnie technologia i możliwość jej połączenia z innym partnerem, z partnerami. Także po tych zmianach regulacyjnych, które nastąpiły na początku pandemii, już teraz jesteśmy, powiedzmy, dostosowani w stu procentach i zajmujemy się właśnie poszukiwaniem jakichś okazji inwestycyjnych, no jeżeli takowe będą, to również, ale generalnie planujemy rozwijać własne projekty i rozwijać się organicznie.